Historia The Heavenly Forge w Heroes trzy. W dodatku do Heroes trzy Armageddon's Blade gracze mieli ujrzeć coś niezwykłego, nową frakcję, która miała wstrząsnąć klasycznym światem fantasy. The Heavenly Forge, futurystyczne miasto pełne robotów, cyborgów i zaawansowanej technologii. Ale ta odważna wizja nigdy nie ujrzała światła dziennego. Twórcy New World Computing chcieli wprowadzić coś, co wykraczało poza standardowe fantasy. Inspiracją była seria Might and Magic, której uniwersum od dawna łączyło magię i technologię. W lore Erathia to świat stworzony przez starożytnych. Istoty, które posługiwały się zarówno potężną magią, jak i zaawansowaną technologią. Forge miało być odzwierciedleniem tej zapomnianej ery, pełnym laserów, przekładni i maszyn bojowych. Jednak reakcja społeczności była inna, niż się spodziewano. Gdy pierwsze szkice Forge trafiły do fanów, wybuchła burza. Wizja goblinów z laserami i futurystycznych cyborgów obok smoków i rycerzy spotkała się z falą krytyki. Wierni fani fantasy uznali ten pomysł za bluźnierstwo wobec serii Heroes of Might and Magic. Protesty, bojkoty, a nawet groźby śmierci. Studio nie mogło tego zignorować. Zamiast Forge w dodatku pojawiła się frakcja Conflux, miasto żywiołów. Choć Conflux zostało wprowadzone jako szybkie zastępstwo, nigdy nie osiągnęło takiego potencjału fabularnego, jaki niosło Forge. Oryginalny scenariusz kampanii został zmieniony. Zamiast epickiej walki magii i technologii dostaliśmy bardziej klasyczny konflikt fantasy. Dziś Forge pozostaje jedną z największych niewykorzystanych szans w historii serii Heroes. Wprowadzając elementy science fiction, mogło otworzyć drzwi do zupełnie nowej ery gier strategicznych. Czy magia i technologia mogły współistnieć w świecie Heroes? Tego już się nie dowiemy. Jedno jest pewne, historia The Heavenly Forge to przypomnienie, jak ogromny wpływ mają fani na rozwój gier. A może kiedyś Forge powróci w chwale, by udowodnić, że miecze i lasery mogą walczyć ramię w ramię? Warto zaznaczyć, że część grafik, konceptów oraz inspiracji do tego materiału zaczerpnięto z artykułu opublikowanego na Kwasowej Grocie, cenionej stronie poświęconej analizie i historii gier z serii Heroes of Might and Magic oraz Might and Magic. Dzięki pracy tamtejszych autorów możemy dziś głębiej zrozumieć znaczenie i potencjał The Heavenly Forge w Heroes trzy.